Hej! Hej, cześć, siemano wszystkim do was do nowej serii na moim kanale. Jak możecie zauważyć wcześniej, Pokémon! Nie inne jak Hack! Mój pierwszy hack na kanale. Ligotoczean miałem nagrywać przed tą serią, ale na Ligotoczeana potrzebowałbym mieć Game Boya Advance Expert. A ta nowa seria to jest tajemnicza seria, o której nikt nie wie. Długo jeszcze będzie się tak ładowało? Chyba ja to pominę. Nie inna wersja jak Pokémon Crono! Opcje. Najpierw opcje. Fast, damy sobie tutaj na seta. Ramka. Ciekawe jaką to są ramki. A, takie. Wezmę sobie taką. Więc nowa gra. O, jakiś profesorek. Co to jest? O! Dobra. Demi Diamond Region, czyli to będzie region Midamont. Dobra. Jesteś tym Pokemonem. Wow, coś tego niż inny profesor. Naprawdę, żaden profesor tego nie mówił. Dobra, więc powiedzmy, że jest chłopcem czy dziewczyną. Sad Nord. Czemu to jest Sadi Nord? Nie wiem, ale wybierzmy sobie losowe imię. Czy to będzie Kin? A, Landon. Może być Landon. Dobra. Dobra, ludzie. W końcu zaczynamy. Nowa seria. Teraz będzie tak. Co sobotę. Tak, co sobotę będzie się pojawiać... Co się stało? Ej. A. Co sobotę będą się pojawiać odcinki z Crono, a co każdy piątek odcinki z Pokémon Grinder. A tam w tych dniach tygodnia, wiecie, mogę sobie vlogi ponagrywać. Dobra. Ha? Co się stało? Dobra, muszę do kogoś podejść. Tylko kultysty. Jakaś kultysta to można nazwać z Insurgence. Dirt Well. Jakiś, hej. Hej, długo jeszcze będziecie tak rozmawiać? Bo ja to mogę wywinąć. Ten materiał, gdzie wy sobie tak rozmawiacie.
Co się stało? Dobra. O, jestem w swoim domu. Jak widać, to był tylko sen. Tak, to chyba był tylko sen. Nie wiem, czy to był naprawdę ten profesor, o którym jest mowa. Czekajcie, mam buty do biegania? Nie. Ale na początku z kompa sobie wezmę potiona. Na początku z kompa sobie... Ej, czemu się nie da? Nie mogę sobie wziąć z kompa potiona. Co się stało z tym komputerem? Ho? A, mam nastawić godzinę. Łącznie z jest taka godzina. Dobra, zegarek całkiem dobrze chodzi. Co? Co to? A, to jest mapa! Czyli jesteśmy teraz South Receiver. Dobra. Więc idziemy. Szkoda, że nie mogę z komputera sobie wziąć potiona. Ho? <coughs> Wybaczcie. Dobra. Czy to był PJ? Dostałem już buty do biegania. Czy mogę w budynku biegać? Nie mogę niestety. Jesteśmy w Little Town. O! Lukas. Jakiś Lukas. Ech. Dobra, musimy zanim jak najwyżej gra nam mówi pójść. Więc za nim idziemy. Ale najpierw sobie wolę pozwiedzać to miasto, ale w swoim czasie to pozwiedzamy. O, jest. Lukas, let's go. Idziemy do profesora. Ło? Co się stało? Rufus. Dobra. Huh? Co się stało? To jest grane. Back. Move. Czy rozdasz nam Pokemona? Nie, gdzie mi ciągnie, tak? Tak aż daleko. Why? Ej, wait, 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 wait. To jest sobie swoją torbę z Pokemonami na pewno. Grrr. Poochyena! Nie, zjadło naszą torbę! Co to było? O nie! Stój tu!
Dalej mi nie uciekniesz. No ja mówię, że ona już przeskoczyła przez to. Tak, przeskoczyła. Ej, wait, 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 wait. Wait. The wait waking. Proszę was. Gdzie ona teraz poszła? A tu jest. No dalej uciekła. To za wredny pies. Mam nadzieję, że poza odcinkami mi się uda go złapać. O Boże! Gdzieś tak w kółko za mną kręcić. Ja już mogę przestać kręcić materiał. Dobra, no co? No co? Nie, wiecie, ja to poza odcinkami zrobię. Wiecie.